No i mamy 14. odcinek naszego maratonu LEGO Star Wars The Video Game. Ja jestem Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad. No i lecimy dalej, brniemy dalej. W poprzednim odcinku, jak pamiętacie, bo ci co oglądają na premierę to oglądali to chwilę temu, skończyliśmy rozdział drugi. Całkiem nieźle nam to poszło, jeśli chodzi o statystyki. Zaczynamy rozdział trzeci, Generał Grievous, jeden z moich najmniej ulubionych w ogóle w całej grze, z paru powodów, o których sobie powiemy zaraz. Część trzecia, Zemsta Sithów. Rozdział trzeci, Generał Grievous. Obi-Wan Kenobi i Anakin Skywalker ocalili kanclerza Palpatina. Niestety generał Grievous uciekł. Rada Jedi zleca Obi-Wanowi Kenobiemu odszukanie Grievousa, który ukrywa się na planecie Utapau. To mi się też nie podoba w tej grze, że Zemsta Sithów ma bardzo zwartą fabułę. Ona jest w miarę logiczna, nie jest epizodyczna. Jedne rzeczy wynikają z kolejnych. Nie ma takiej rozdziałowości w niej. Właściwie to jest jednak cecha... No właściwie nie jest to cecha żadnego z prequeli. Te fabuły są bardzo, pomimo faktu, że można je podzielić na takie jakieś różne sekwencje, to jednak są wynikające, te wydarzenia następują bezpośrednio po sobie. Zwróćcie uwagę na muzykę w tym poziomie, <laughs> która jest absolutnie od czapy w ogóle. Nie ma tej muzyki prawie w ogóle w grze w The Complete Saga, a tutaj mamy chyba w ogóle ten walkę myśliwców z Nowej Nadziei, ten atak w Nowej Nadziei na Gwiazdę Śmierci, także w sensie chodzi mi o soundtrack teraz, więc jest naprawdę grubo. Tak. Zdecydowanie. No, daje to naprawdę kiepski efekt. No i też design tego poziomu, jakaś taka arena pośrodku niczego, to kompletnie nie ma związku z Utapau, które znamy z filmu. Natomiast ma związek z tą taką finałową lokacją, w której Obi-Wan walczy z Grievousem. To trzeba przyznać. Ale wydaje mi się, że wynika to z faktu, że twórcy bazowali na jakichś tam grafikach koncepcyjnych i po prostu już tego nie sprawdzali dalej, albo tylko do tego mieli dostęp. Nie mam bladego pojęcia. Zwróćcie uwagę, jak dwa mini zestawy były obok siebie. I twórcy myśleli, że tego nie wykorzystamy. A, tutaj można użyć mocy. Bo jak właśnie się dziwiłem, że nie ma chmurki. No i weź wyceluj w to, proszę cię. Cody, proszę cię, wyceluj. Dziękuję. Bardzo trudno będzie zebrać pasek, z tego co widzicie. Ale się nie poddamy i to zrobimy. Na przykład tutaj można pokusić się o zebranie monetek.
Ale wiecie co? Wszelkie monety to zaraz. Na razie mamy śmiesznie mało pieniędzy i trochę nie wiem już gdzie ich szukać. O, tu tysiączka zebraliśmy, to nawet spoko. Cody, może ty byś tę ścianę. Dziękuję. Rozwalił. 4 na 10, doskonale. Jak jest więcej niż połowa w poziomie, to ja jestem content. Na razie mamy równo połowę, także nie jestem aż tak content, jakbym chciał. Tutaj nie wejdę wyżej, no trudno. Mówi się trudno i płynie się dalej, prawda? Dobra, walczmy z Grievousem, bo... Wow, jakim cudem to tak wyszło. Dobra, on jest dosyć daleko tutaj. Teraz musimy znowu przejść na drugą stronę. Wow, zebranie paska w tym poziomie będzie bardzo trudnym zadaniem, zważywszy na to, ile trzeba monet. Niesamowite. Trochę nas twórcy tutaj nie rozpieszczają. I nie wiem, czy mi się to uda, kurde. Szczerze mówiąc. A to mogę rozwalić? Nie. Więc idziemy dalej. Jezu, jak mnie ta muzyka niepasująca w ogóle do sytuacji denerwuje. To się w głowie nie mieści. Okej, zebraliśmy trochę. Dobra, mamy pasek, wow. Rzutem na taśmę. Naprawdę rzutem na taśmę. Ja teraz w ogóle nie przesadzam. A słuchajcie, czy mi się zdaje, czy stuwa dała nam podejrzanie dużo pieniędzy? Widzieliście to? Widzieliście, co tu się zadziało przed chwilą? Mam wrażenie, że przyszły mi 3 stówy od 100, ale może te monety się tak ułożyły po prostu. Dobra, walczymy. I zabijmy go po prostu i koniec. I to był taki sobie o króciutki poziom. Gra w ogóle nam sugeruje, że Cody nie żyje, co jest absolutną nieprawdą. No jednak był dosyć ważnym instrumentem później. Ale o tym sobie powiemy kiedy indziej. Dowódca Cody. Część super zestawu, oczywiście 14 na 17. I już bardzo wyraźnie widać, co to za statek będzie w tym super zestawie. Właśnie. Mini zestaw 5 na 10. No to tak solidnie, solidnie. Może bez rewelacji, ale jednak solidnie. Dziękuję wam za uwagę. Taki o sobie króciutki poziom. Zajęło nam to jakieś 5 minut, chyba nawet mniej. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeśli tak było, wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. I zapraszam was na kolejne odcinki. Z trybu fabularnego, jak widzicie, zostało ich nam 3. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.